Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Kronik Myrtany Archolos. Ja jestem Mateusz i w poprzednim odcinku troszeczkę sobie naszpąciliśmy questów. Kupiłem książki w ostatnim, pod koniec w zasadzie. Po przeczytaniu ich dostałem za każdą 50 expa i za przeczytanie tam całej chyba dwóch. Coś tu się rzuciło. O, no chodź, chodź jak chcesz się bić.
Pożałujesz tego!
Dostałem 12 HP-ków więcej, więc fajnie. Teraz tak, poszedłbym kupić sobie pierścień, który był, gdzie był? Chyba wiem, gdzie był. U tej typiary, co ma te różne takie dziwne rzeczy, co ma harpie. No, co ma harpie. Ale przy okazji, jak jesteśmy przy rzeźniku, to sobie możemy go odwiedzić, bo a nuż mam dość mięsa dla niego.
Ej, ty! Jeśli...
No.
Proszę, mnie...
Świetnie, świetnie, to wszystko. Teraz żałuję, że nie trafili. Proszę, obiecana zapłata. To może...
Jak...
Moja praca wygląda z grubsza. Bestia wciąż... Całe szczęście, że są jeszcze ochotnicy z...
Zacząłem ostatnio trochę gotować. Polecasz jakieś konkretne
Do dań i gulaszy najlepsze jest mięso z kilku... Mięso jest wówczas delikatne. Barwę. Z kolei na bulion najlepiej sprawdzają się mięsa tłuste. Na przykład te ostatnie są tak rozchwytywane, że kucharze...
Dzięki za cen... Skąd
Dużą część zleceń dostaje od Lenarta, kwatermistrza straż... Resztę zleceń dostaje od miejskich...
Wygląda na to, że na zarobek nie możesz narzekać.
To zależy, jeśli myśliwi... Sezon łowczy jednak czasem się kończy, a wyspa nie... Liczba zwierząt maleje z roku na rok, ale jak to mówią...
Masz...
To zależy.
Nie masz nic specjalnego, kolego. <clears throat> Więc fajnie, kolejny questik wykonany. Bardzo, bardzo, ale to bardzo uwielbiam czyścić questlog. Po prostu jak widzę, że mam nabrane miliard questów, a potem pusto, to jest taki spam endorfin wlatuje, że o Jezusie. Pytanie jest takie moje. Czy ja mogę sobie wejść do górnego miasta, do tego typa? A ty kto?
Ludzie, musicie stanąć razem z... Musimy obalić straż! Ty! Tak! Spalimy to miasto!
Oszalałeś? To...
Tak mówisz?
Nie masz żadnego poparcia. Dostaniesz łomot.
Chyba masz rację.
I się skończył bunt. <laughs> Aha.
Hola, hola.
Przed siebie.
Nie ma przejścia.
Dlaczego?
A masz przy sobie O glejt upo...
O jaki glejt?
Mhm. To do kogo ja powinienem iść? Bo mogę, chyba że z tym gostkiem mam zagadać.
Mam...
Mogłem się.
Aha. No to nie mam pytań. Dobra. Będę sobie musiał chyba posprawdzać troszeczkę, jak zrobić tego kłeścika.
Hej, ty. Co?
Coś za jeden. Nie.
Mhm. Taki jesteś. Jest tu coś ciekawego, bo w sumie... Uuu, tu jest kapliczka Adanosa. No proszę. O, i mieszek. No, zawsze wiedziałem, że warto się tu rozejrzeć. Tu nie mogę wleźć, niestety. Zakładam, że...
A ty?
No, tam też się nie mogę dostać. Dobrze. Czekaj, ale jak się...
Mnie nie słucha.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Możemy jedynie przeczekać.
Mnie i tak nikt nie pyta.
No nie, bo tam jest to stare miasto, to ja muszę iść... O kurde.
Na pewno sobie poradzisz.
W stronę portu, nie?
Czekajmy, co z tego wyniknie.
Chyba. Gdzieś tu, no właśnie. To jest już taka ciemnica, 19:40.
Pokaż.
Premia do siły. O, pierścień Myrtańczyka, premia do zręczności. Premia do walki łukiem. Mhm. No dobra, no to ten pierścień Myrtańczyka to sobie kupimy, bo się nam przyda, myślę. Ale w takim układzie kto sprzedawał drugi ten pierścień do siły? Czy do walki na pięści?
Hej, ty.
Nie wiem.
Hej. Mam.
Dziękuję.
O, chłopie.
Dziękuję ci. Dziękuję ci.
A i tak z tego światła nie korzystam.
Dziękuję ci.
Szkoda wydawać na to punkty nauki.
Pokaż.
Aha. A tak czy tak mogę się tego nauczyć. Runa teleportacyjna, no może się przydać, nie?
Hej, ty.
Niewiele nowego się u mnie.
Mhm.
Mam dużo spraw.
Mam dużo spraw na głowie, a wy tu łóżka nie macie, chłopaki. No dobra. To na pewno możemy iść sprawdzić, zrobić sprawę z tym starym Willemem. I na razie to tyle chyba.
Hej.
Kim ty jesteś?
Hej.
Rozprostowuję kości, a może tym razem.
Mhm. Czekaj, czekaj, bo tu quest jest chyba.
W czym problem?
A w tym, że musiałem porzucić. Od dawna łowiłem przy starej latarni. Pewnego dnia ale potem mnie pogonili i teraz muszę szukać nowego.
To czego ci brakuje?
Wódki.
Widzisz, Marko, jeden z rybaków, był tak uprzejmy, że niestety nie każdy podziela entuzjazm. Ci służbiści ze straży są gotowi skonfiskować nawet najmniej. Marko pewnie uważał, że wygadałem komuś o jego zielu.
To co mogę zrobić?
Tylko błagam, zobacz, czy Marko jest nadal w latarni. A jeżeli
Jak trafić?
wychodzisz wschodnią bramą i idziesz...
Hej, ty!
Ty, ale ja mam paczkę.
Będę tu na ciebie.
Przecież ja mam paczkę ziela.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Nie dość, że mam skręty, to jeszcze mam paczkę ziela. Gdzieś miałem. O.
Nie zasłużył na coś takiego.
Pytaj.
Nie. A co masz do zaoferowania?
Kostropate dziewki.
Kostropate dziewki też mogą być. Zawsze spoko. Ale no.
Hej, ty!
No to kto? A, wiem co wy. Coś cię za jedni.
Widzę, że zdecydowałeś się zostać gońcem. No cóż, miejmy nadzieję, że Loren... Z drugiej strony, przynajmniej nie będziesz teraz narzekać na brak złota w sakwie. Co?
Chyba natrafiłem na pewien trop.
Nie próżnujesz. Czego się dowiedziałeś?
Wszystko potwierdza teorię, że Jorn został porwany, a ja jestem na dobrej drodze, by odnaleźć jego porywacza.
Gdyby udało ci się do niego dostać i go przycisnąć, to może uda nam się nawet dowiedzieć, gdzie się teraz znajduje. Dobra robota, chłopcze. Tylko pamiętaj, ktokolwiek to zrobił, może być naprawdę niebezpieczny.
No dobra. No i mi się wydawało, że pójście do Kurta to jest dobry pomysł na dodatkowego expa. W ogóle ile mi brakuje jeszcze? O Jezus, w piździu expa mi brakuje. No dobra.
Nie wierzę w to.
Dobra, znalazłem pierścień pięściarza, <laughs> ale wiecie, co jest najlepsze? Bo ten. Co to? Pierścień mistrza przywołań to nie. Sakiewka starych monet, to akurat wezmę. Bo tak sobie <laughs> szedłem i już mówię, ty no kurde, chyba będę musiał skorzystać z poradnika, no nie? Po czym? Aha. Po czym mówię sobie, wylądowałem w tym miejscu. Ty, czy przypadkiem Wade tego nie miał? No i się okazuje, że miał. Pas siły, premia do siły. Dobra, 34. A jak to się... Aha. To się tak nie pokazuje. No dobra. To chodźmy na walkę na pięści.
Ty.
Masz szczęście. Dzisiaj będziemy... Wpadłam na pomysł bardziej nie są może zbyt silni, ani nie mają. Stawka 300, to jak? Powodzenia.
No dobra. <clears throat> Czy mam pierścień? Ej, to jest w ogóle miksturka, którą można by użyć. No ale dobra, spróbujemy na razie normalnie.
Teraz cię mam.
Kurwa, powiem szczerze, ta siła niewiele mi tu zmienia.
No nie. Ja to przegram. Pytanie, czy potka na HP te 150 HP to mi tam niewiele zmieni. Ale... No właśnie, eliksir wzmocnienia siły to już mi powinien dużo dać. Pytanie, czy mogę mieć to i to. No jeśli mogę, to spoko, a jeśli nie mogę, to trochę lipa. Dobra, zawalczmy.
Teraz cię mam.
Dobra. Plusy są takie, że faktycznie to leczenie robi cuda, nie? No, kurwa. Ale eliksir siły już niekoniecznie. Dobra, broni założyć nie mogę. Ciekawe, czy to jest czas in-game'owy, to leczenie. Czy to jest czas taki rzeczywisty komputera, nie? Dobra. Szkoda, że oni mają pancerze. Ale troszeczkę nie...
Och, moja głowa.
Wiecie co? Mam 60 siły teraz prawie. W teorii powinno być to 200 siły. I ja nie zrobię im żadnych obrażeń. No trochę nie czaję.
Dobra. Nie pomyśleli, jak silny jest Wiedźmin na eliksirach.
Nieźle, całkiem nie... Oto twoja Masz tu też coś.
Dobra. Pas siły. Mhm. No kurwa, teraz możemy się bić.
Ej, ty! Mogę
Masz szczęście. Dzisiaj będziemy Jesteś jednym z najbardziej rozpoznawanych. Chcę, abyś zmierzył się z jednym z Stawka wynosi 500 sztuk. To jak?
Chętnie.
Powodzenia.
Ci się nie zaaktywowało.
Ha, jednak cię mam.
No. Teraz się możemy bić, kolego. Znaczy i tak ten damage nie jest jakiś niesamowity. Ale jeden na jeden już można się lać.
Z twoimi umiejętnościami wróć do mnie za jakiś czas. Muszę znaleźć. Oto twoja nagroda.
No i 1000 goldzika, no i to jest coś. To jest coś. Prześpijmy się.
na arenie?
Tego wieczoru potrzeba trochę więcej krwi. W końcu udało mi się znaleźć kogoś odpowiedniego. To góra mięsa. Jeśli uda ci się go pokonać, to już sama nie wiem, kto będzie. Stawka wynosi 1000. To jak?
Chętnie.
Powodzenia.
Dobra. Zsuwać się z palca. No dobra, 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 spokojnie. Pierścień mocy, pierścień mocy. Załóż to. No te 5 siły to sobie tam przeżyjemy, ale żebyśmy mieli więcej pancerza, nie? Oż ty! Z młot... O kurwo!
Dobra, mamy 93 na obuchy. Może to coś zmieni. Może. Zobaczymy zaraz. No, spróbujmy. Noż w dupę! No, tyle. O kurwa, mocny młotek.
To niesamowite, dopiero co przyszedłeś tutaj do mnie i ledwo poradziłeś sobie w walce na pięści, a teraz? A teraz nawet Nordmarczyka kładziesz. Ta walka przyniosła mi małą fortunę. Oto twoja nagroda.
Jak żyć?
Interes kręci się jak nigdy. Nie bój się, chłopcze. Nie zapominam o tobie. Wkrótce nasze życia.
<laughs> I dwóch biedaków sobie jara ziółko. O kurwa! No dobra, bo tak naprawdę dostajemy i broń dwuręczną, i jednoręczną, nie? Pod siłę i pod zręczność. Zajebisty mieczyk! Zaraz, tu jest 8 penetracji pancerza, ale... A ten jest... Chociaż czekaj, czy on jest dłuższy? No jest dłuższy mój błysk. Ale i tak my z tego tak nie korzystamy. To fajnie wygląda. Kurde! No to nic mi nie dało. <laughs> To mi nic, kurde, nie dało. A premia do zręczności. I tu też jest premia do zręczności. A tu to, no i dobra. Przy bursztynowym wybrzeżu. Gdzie jest bursztynowe wybrzeże? No to ja byłem przecież w tej... Kuźwa, no. Byłem w tej wieży. No ale dobra. Przepłynę się tam jeszcze raz. Dobra, chłopaki tu ziółka palą. O! Mhm. Myślałem, że przez to, że ich okradłem wcześniej. Jeszcze nie zapieczętowana paczka.
Lorenzo z pewnością będzie zainteresowany tą informacją. No proszę. Tu wejść nie można. Ale ja tu być byłem na pewno, nie? No, pamiętam. O! Melonidas. Co to za mieczyk? A, to włócznia. To może niekoniecznie. <clears throat> Dziwi mnie, że nie mogę tych drzwi otworzyć. O, mogę. Się nie podświetlają, no dobra. Aha. No dobra, to zapierdzielam z powrotem. O, co to? Ech, Jean. A ja już tu byłem pewny, że coś dobrego. No niestety. <clears throat> Tu jest w ogóle jakiś gostek z gildii.
Ej, ty!
No nie. Nic specjalnego nie ma. Tutaj jest nasza chata. Nasza chata z kraja, że tak powiem. Ale ciekawe, że możemy iść do Lorenzo z taką informacją. Czekaj, on był piętro wyżej. Tak.
Ej, ty! Mam twoją paczkę.
Sprzedali ci ją? Wiedziałem, że to na...
Musiałem im odebrać paczkę siłą.
Cholera, mówiłem, żebyś był dyskretny. Masz tu trochę złota, żebyś jeszcze mi nie próbował odebrać go siłą.
A jakbym go okłamał? O kurwa.
To ja, Jorn!
Co to za głupie żarty?
Dostrzegliśmy go przy grupce uchodźców. Od razu pomyśleliśmy o twoim bracie, gdy go zobaczyliśmy.
Marwinie, w końcu się widzimy!
To nie mój brat.
Naprawdę?
Tak, to nie jest Jorn. To jest jakiś krętacz.
Coś podobnego. Dlaczego nas okłamałeś?
Gdy zapytaliście mnie o to, czy jestem bratem Marwina, pomyślałem, że to moja szansa. Jedno małe oszustwo
Myślałeś, że mnie nabierzesz? Brzydzę się twoim podejściem i nie zamierzam ci pomagać. Masz chociaż pojęcie, kim jest mój brat? Czy dowiedziałeś się o nim dziś?
Ja nie znam.
Co za kretyn. Nie powinien... Lepiej idź na spacer, a my...
No ciekawa sprawa. No nie mamy żadnych bestii, no dobra. Macie rację. Chociaż nie pamiętam, czy ja czegoś... Czy ja mam jeszcze coś do upolowania, bo nawet nie wiem.
W latarni morskiej niedaleko bursztynowego wybrzeża spotkałem kilku rybaków, którzy mieli przy sobie paczki bagiennego ziela. Podejrzewam, że mogą mieć coś wspólnego z przemytnikami.
Dobrze. Przekażę to moim łowcom, którzy badają aktualnie tę sprawę.
Ale oni nie żyją. Co chcecie z nich zrobić?
Wciąż czekamy na ich następny ruch i planujemy, jak się ich ostatecznie pozbyć.
Co ty robisz? Aha.
Jeśli twoja dalsza pomoc...
Coś ci tam pomiałkuje, wiesz?
Słucham, robi miau, miau, miau moja.
No, kanalia wstrętna. Folwark chłopieńcy pojawia się i znika. Aha, to muszę iść do Bengara.
A ty nie masz streama dzisiaj?
Gram sobie w Gothica, jaki problem?
Zadałam pytanie.
Może będę miał, może nie będę miał. Nie wiem. No, widzicie, jaka to jest menda? Wredna baba. <clears throat>
Co słychać?
A, magazyn jest ważnym punktem. A co tu się czasem dzieje?
Co słychać?
Zbiory są dobre. Holdwig ma rękę do gospod... Niestety, Holdwig teraz o tym...
Skąd tyle wiesz o gospodarstwie?
Dobry z ciebie chłopak. Słuchasz zgrzybiałego starca, więc ci powiem. Byłem zarządcą winnicy, gdy Valerio jeszcze żył. Nigdy nie ukrywałem, że lubię ich obu, ale dla Holdwiga nawet...
Możesz mi opowiedzieć więcej o konflikcie braci?
Widzę, że jesteś bardzo
Jest szansa.
Niestety, nadzieja na zgodę umarła raz. W swoim dzienniku wspomniał, że chciałby widzieć swoich synów zarządzających winnicą wspólnie. Nie zapisał tego w testamencie, bo dzielenie spadku pomiędzy liczył, że bracia sami się
Dużo wiesz o synach Valerio?
Oczywiście, po części to ja ich wychowywałem. Gdy Holdwiga uczyłem pracy przy winoroślach, a Andreas...
Co poróżniło braci?
Głównie to ich ojciec. Zdecydował, że jeden twierdził, że ogólna edukacja obu nie wyjdzie na dobre. W efekcie bracia się poróżnili. Jeden zawsze zazdrościł drugiemu. Valerio przepisał winnicę Andreasowi i Holdwig nie...
Możesz mi opowiedzieć o śmierci Valerio?
Ech, wolałbym o tym zapomnieć. Załadowaliśmy wóz deskami. Byliśmy we trzech. Ja, Holdwig i Valerio. Pech chciał, że dzień wcześniej padało, a jakieś cięż... Ja z Holdwigiem pchaliśmy z tyłu, a Valerio podważał koło. Żeśmy cholera tyle siły mieli. Valerio nie zdążył uskoczyć.
A co jakby ktoś załatwił brakujące formalności?
Przecież mówiłem, że...
On może nie, ale ktoś inny.
Chcesz podrobić testament? To się nie godzi. W dodatku dokument musiałby No i bracia już go widzieli, więc dlaczego mieliby się przejąć podróbką?
A co jeśli Valerio zdecydował się załatwić formalności i sporządził inną wersję testamentu, zatwierdzoną przez radcę miejskiego?
200 IQ.
Tylko że radca zawsze chciał przyłączenia winnicy do miasta.
I dlatego nie przekazał braciom nowej wersji, bo nie miał w tym interesu. Komuś, kto samotnie zarządza winnicą, jest łatwiej dyktować warunki, prawda?
Niech pomyślę. Gdyby tak wprowadzić zapis mówiący, w przeciwnym wypadku winnica przeszłaby w ręce.
O to się nie martw, poradzę sobie.
Cóż, przyjdź jutro. Ja przygotuję treść dokumentu i znajdę.
Przygotujesz treść?
Tak, a co myślisz, że przez lata pracy winnicy nie miałem okazji pisać ważnych dokumentów w zastępstwie za Nie.
Proszę, proszę.
No, <clears throat> musiałem się wczytać, żeby się dowiedzieć, jak to kurczę zrobić, tak żeby ich pogodzić. Więc sobie to zrobiłem w ten sposób, bo tak mi się wydaje, że to taka fajna, przyjemna sprawa będzie. A chciałbym mieć tego questa z głowy, ale to już w następnym odcinku, moi drodzy, dzięki bardzo za obejrzenie. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy. A to były Kroniki Myrtany Archolos.
Hej.
Pa, pa!